Jeśli cierpisz na ból stawów i zmęczenie mięśni, wiesz, w jaki sposób problemy te mogą upośledzać i obniżać jakość życia. Ale czy wiesz, że istnieje skuteczny krem do leczenia zarówno tych bólów, jak i zmęczenia mięśni? Wiele osób z bólem stawów i mięśni próbuje różnych rozwiązań, takich jak leki, fizjoterapia i inne zabiegi. Cechą, która zapewniła niektórym pozytywne wyniki, jest stosowanie miejscowych kremów, takich jak krem Osteflex. Stosowany bezpośrednio do dotkniętego obszaru, nie tylko łagodzi ból stawów, ale także pomaga wyeliminować zmęczenie mięśni, oferując całkowitą i zlokalizowaną ulgę. Osteflex zrewolucjonizowała opiekę nad bólem stawów i mięśni. Dzięki unikalnej i naturalnej formule, sprawdzonej skuteczności, zmniejsza stan zapalny, łagodzi ból i zwalcza zmęczenie, promując natychmiastowy i trwały efekt. Kilka lat temu sam cierpiałem na ból stawów, obrzęk i sztywność, a także zmęczenie mięśni. Objawy te utrudniały nawet najprostsze zadania, takie jak chodzenie lub wspinanie się po schodach, wpływając na moją mobilność, a nawet zdrowie psychiczne. Wszystko zmieniło się po tym, jak zacząłem używać Osteflex. Bóle zniknęły, zmęczenie mięśni zmniejszyło się i mogłem wznowić czynności, które wcześniej były niemożliwe z powodu dyskomfortu. Ten krem naprawdę zmienił moją jakość życia. Jeśli szukasz produktu, który leczy zarówno ból stawów, jak i zmęczenie mięśni, zalecam wypróbowanie Osteflex. Bezpieczny, łatwy w użyciu i niezwykle skuteczny, może pomóc Ci poczuć się bardziej komfortowo, odświeżony i z większą swobodą ruchów w krótkim czasie. Mam nadzieję, że mój film był przydatny i że pomaga Ci rozważyć ten krem jako opcję leczenia bólu stawów i mięśni. Jeśli użyłeś tego lub innego produktu, aby złagodzić te problemy, podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o kremie, którego użyłem, kliknij link do oficjalnej strony internetowej w opisie. I nie zapomnij udostępnić tego filmu znajomym lub rodzinie, którzy również mogą skorzystać z tego doświadczenia.